pierwszego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, Norymberga, Niemcy. Po trwającym ponad dziesięć miesięcy procesie dwudziestu jeden oskarżonych, będących jednymi z najważniejszych przywódców politycznych, wojskowych i gospodarczych nazistowskich Niemiec, słyszy odczytywane wyroki. Ci wysocy rangą przedstawiciele zbrodniczego nazistowskiego reżimu muszą w końcu wziąć odpowiedzialność za swoje zbrodnie i odpowiedzieć przed Międzynarodowym Trybunałem Wojskowym, który ukarze ich za niewyobrażalne okrucieństwa popełnione podczas drugiej wojny światowej. Jest to tylko pierwszy z wielu procesów w sprawie zbrodni wojennych, które odbyły się po drugiej wojnie światowej i stały się ostrzeżeniem dla zbrodniarzy wojennych i dyktatorów na całym świecie. Po ujawnieniu prawdziwego rozmiaru niemieckich okrucieństw, zwłaszcza wobec Żydów, dwunastu z dwudziestu jeden oskarżonych zostaje skazanych na śmierć przez powieszenie. Jednym z nich jest niemiecki generał Alfred Jodl. Alfred Jodl urodził się poza związkiem małżeńskim dziesiątego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku w Würzburgu, ówczesnej części Cesarstwa Niemieckiego. Jego ojciec, który pochodził z bawarskiej rodziny wojskowej, nie ożenił się z matką Alfreda Teresę, ponieważ jako córka rolnika została uznana za niewystarczająco dobrą, aby poślubić bawarskiego oficera wojskowego. Pobrali się dopiero w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, po tym jak jego ojciec przeszedł na emeryturę wojskową. Dopiero od tego momentu Alfred nosił jego nazwisko. Alfred dorastał ze swoim młodszym bratem Ferdynandem, który również został generałem armii. Jego wuj Friedrich Jodl był filozofem. W lipcu tysiąc dziewięćset dziesiątego roku Alfred wstąpił do czwartego Pułku Artylerii Polowej Armii Bawarskiej. W następnym roku został przydzielony do szkoły wojskowej w Monachium, a w październiku tysiąc dziewięćset dwunastego roku otrzymał awans na porucznika. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzynastego roku Jodl poślubił hrabinę Irmę von Bullion. Małżeństwo było bezdzietne. Pierwsza wojna światowa rozpoczęła się dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset czternastego roku. W sierpniu tego samego roku Jodl wziął udział w bitwie pod Saarburgiem, ale został ranny w udo i nie był w stanie wrócić do oddziału aż do marca tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Za waleczność w akcji został odznaczony Krzyżem Żelaznym drugiej klasy. Pod koniec tysiąc dziewięćset szesnastego roku Jodl został przeniesiony na front wschodni, gdzie w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku został dowódcą baterii siedemdziesiątego drugiego Węgierskiego Pułku Artylerii Polowej.
Na początku tysiąc dziewięćset osiemnastego roku został przeniesiony z powrotem na front zachodni jako oficer sztabu generalnego, a w marcu tego samego roku został odznaczony Krzyżem Żelaznym pierwszej klasy. Pierwsza wojna światowa zakończyła się jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, kiedy niemieccy przywódcy podpisali rozejm w lesie Compiègne we Francji. Wprowadzenie nowej broni, takiej jak karabin maszynowy i wojna gazowa, doprowadziło do ogromnych strat, a wojna pochłonęła życie dziesięciu milionów żołnierzy. Straty materialne i przemysłowe były katastrofalne. W rezultacie zwycięskie mocarstwa narzuciły szereg traktatów pokonanym mocarstwom. Wśród traktatów znalazł się traktat wersalski z tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, który obarczał Niemcy odpowiedzialnością za rozpoczęcie wojny i ogromne straty materialne. Traktat nakładał na Niemcy surowe kary, w tym utratę trzynastu procent przedwojennych terytoriów, rozległe płatności reparacyjne i demilitaryzację Nadrenii. Reichswehra, niemiecka armia, została ograniczona do stu tysięcy żołnierzy. W nowej Republice Weimarskiej, która była rządem Niemiec w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy, Alfred Jodl kontynuował karierę jako zawodowy żołnierz. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku Jodl został przeniesiony do Ministerstwa Reichswehry w Berlinie. W latach tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym do tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego był nauczycielem taktyki i historii wojennej, a w lutym tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku jego przełożony Wilhelm Keitel mianował go majorem. W czerwcu tego samego roku Jodl został mianowany dowódcą grupy w Departamencie Operacyjnym Truppenamt, agencji, która ukrywała istnienie zakazanego sztabu generalnego Armii Niemieckiej. Alfred Jodl był w znacznym stopniu zaangażowany w potajemne planowanie, reorganizację i ostateczne powiększenie niemieckiej armii z bezpośrednim naruszeniem traktatu wersalskiego. Nawet po przejęciu władzy przez Adolfa Hitlera i partię nazistowską w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku, niemieckie zbrojenia, pomimo swojej skali, pozostały w dużej mierze tajną operacją prowadzoną przy użyciu organizacji frontowych, takich jak kluby szybowcowe do szkolenia pilotów, kluby sportowe i nazistowskie grupy milicji S A do nauczania technik walki piechoty. Później jednak ta polityka zbrojeniowa została otwarcie i masowo rozszerzona. Jednym z głównych celów nazistowskiego reżimu było przerysowanie mapy Europy po pierwszej wojnie światowej. Hitler i naziści uważali powojenne granice międzynarodowe za niesprawiedliwe i bezprawne. Twierdzili, że Niemcom odmówiono prawa do samostanowienia. Przerysowanie granic Europy pozwoliłoby nazistom osiągnąć dwa główne cele. Zjednoczyć wszystkich Niemców w nazistowskim Imperium Niemieckim i zdobycie Lebensraum, czyli przestrzeni życiowej w Europie Wschodniej. Aneksja Austrii pomogłaby nazistom osiągnąć pierwszy cel. Anschluss, jak nazywano przyłączenie Austrii do Rzeszy Niemieckiej, miał miejsce w ciągu trzech dni między jedenastego a trzynastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Anschluss był wspierany przez wielu Austriaków, w tym austriackich nazistów, którzy postrzegali go jako polityczne, społeczne i kulturowe zjednoczenie z bratnim krajem, Niemcami. Tysiące ludzi przyszło powitać Adolfa Hitlera, rodzonego syna powracającego do ojczyzny. Mimo że przywódcy Zachodu postrzegali Anschluss jako inwazję, żaden rząd nie wykonał ruchu, aby powstrzymać Hitlera, który bez ingerencji poczuł się wolny, aby rozpocząć kolejny krok w swoim planie podboju całej Europy. Pod koniec tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku Alfred Jodl został przeniesiony do Linzu w anektowanej Austrii, gdzie objął dowództwo czterdziestego czwartego Pułku Artylerii. dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, zaledwie tydzień przed niemiecką inwazją na Polskę, Adolf Hitler mianował Jodla szefem sztabu operacyjnego Naczelnego Dowództwa Niemieckich Sił Zbrojnych. Utworzone w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku Naczelne Dowództwo Niemieckich Sił Zbrojnych było jednolitym dowództwem wojskowym, kontrolującym niemieckie lotnictwo, marynarkę wojenną i armię. W rzeczywistości utworzenie naczelnego dowództwa pozwoliło Adolfowi Hitlerowi skonsolidować władzę jako głównodowodzący niemieckim wojskiem. Na czele naczelnego dowództwa stał Wilhelm Keitel w randze ministra Rzeszy, co zasadniczo czyniło go drugą najpotężniejszą osobą w hierarchii sił zbrojnych po Hitlerze. Alfred Jodl stał się nie tylko kolejnym oficerem po Keitlu, ale także głównym doradcą wojskowym Hitlera w naczelnym dowództwie, odpowiedzialnym w dużej mierze za strategię i prowadzenie operacji. Druga wojna światowa rozpoczęła się pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy Niemcy zaatakowały Polskę. Kampania w Polsce zakończyła się szóstego października tego samego roku podziałem i aneksją całego kraju przez Niemcy i Związek Radziecki. Alfred Jodl pełnił funkcję szefa sztabu podczas inwazji na Danię i Norwegię pod kryptonimem Operacja Weserübung. Nazistowskie Niemcy dokonały inwazji na Danię i Norwegię dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Ze strategicznego punktu widzenia Dania była dla Niemiec obszarem przejściowym dla operacji w Norwegii. W Norwegii Niemcy starały się zabezpieczyć bazy morskie do wykorzystania przeciwko flocie brytyjskiej na Morzu Północnym oraz zagwarantować dostawę rudy żelaza z neutralnej Szwecji, od której nazistowskie Niemcy były zależne.
Podczas gdy inwazja na Danię trwała mniej niż sześć godzin i była najkrótszą kampanią wojskową przeprowadzoną przez Niemców podczas wojny, Norwegia poddała się Niemcom dopiero po dwóch miesiącach, dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. W wielkiej fali awansów, która nastąpiła po upadku Francji w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, Jodl został awansowany na generała dziewiętnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, pomijając stopień generała porucznika. W nadchodzących miesiącach Alfred Jodl był zajęty opracowywaniem planów inwazji na Związek Radziecki, która stała się znana jako Operacja Barbarossa. Jodl był również zaangażowany w przygotowanie rozkazu o komisarzach, który podpisał szóstego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, mniej niż trzy tygodnie przed rozpoczęciem operacji Barbarossa. Rozkaz ten instruował Wehrmacht, że wszyscy komisarze polityczni mieli być rozstrzelani z zasady, gdy zostali schwytani w bitwie lub stawiali opór. Komisarze polityczni byli urzędnikami Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego, którzy nadzorowali jej jednostki wojskowe i podlegali bezpośrednio przywódcom partii. Operacja Barbarossa rozpoczęła się w niedzielę dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Jednak w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku rozkaz o komisarzach został anulowany za namową niemieckich dowódców polowych, którzy napotkali znacznie silniejszy opór, gdy rutynowe rozstrzeliwanie komisarzy stało się znane sowieckim żołnierzom. Niemcy zabijali nie tylko komisarzy politycznych, ale także sowieckich jeńców wojennych, których uważali za integralną część tak zwanego bolszewickiego zagrożenia i zabijali ich masowo. Jodl podpisał również rozkaz komando, który nakazywał i autoryzował zabijanie wrogich oddziałów specjalnych. Alianccy komandosi mieli być zabijani bez procesu, nawet jeśli zostali schwytani w mundurze lub próbowali się poddać. Podczas planowania ofensywy Case Blue w południowej Rosji latem tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku wielokrotnie dochodziło do nieporozumień między Jodlem a Hitlerem. Jodl uważał, że siły niemieckie planowane do inwazji są zbyt słabe. Ostro skrytykował interwencję Hitlera w planowanie operacyjne i związany z tym podział grupy Armii Południe na początku lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, ale ostatecznie nie odniósł sukcesu. Kiedy niemiecki atak utknął w martwym punkcie przed Kaukazem, Jodl odpierał zarzuty Führera, że winę za tę sytuację ponoszą lokalni dowódcy, którzy jedynie wykonywali rozkazy Hitlera. W obliczu tej otwartej konfrontacji Hitler planował zastąpienie Jodla generałem Friedrichem Paulusem, gdy tylko zdobędzie Stalingrad, co jednak nigdy nie nastąpiło.
Mimo że jego krytyka doprowadziła do ochłodzenia relacji z Führerem, Jodl, podobnie jak jego przełożony Wilhelm Keitel, pozostał lojalny wobec Hitlera, chwaląc go za strategiczną dalekowzroczność i wykonywanie wszystkiego, co nakazał Führer. W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Alfred Jodl został awansowany do stopnia generała pułkownika. osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku zmarła jego żona Irma. Ożenił się ponownie rok później, siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, z Luise von Benda, która była bliską przyjaciółką jego pierwszej żony Irmy. To małżeństwo również pozostało bezdzietne. dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Klaus von Stauffenberg i inni spiskowcy próbowali dokonać zamachu na Hitlera. Alfred Jodl był obecny w kwaterze głównej Wilczego Szańca i został lekko ranny, gdy wybuchła bomba. W następnych dniach Hitler zarządził masowe polowanie na spiskowców, które trwało miesiącami. Wielu z nich pojawiło się przed osławionymi sądami ludowymi na pokazowych procesach. Ale ta praktyka została zakończona, ponieważ dała spiskowcom platformę do potępienia reżimu. Ostatecznie aresztowano ponad siedem tysięcy osób, a cztery tysiące dziewięćset osiemdziesiąt stracono, często na podstawie najdrobniejszych dowodów. dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Jodl nakazał depeszą ewakuację ludności norweskiej i zniszczenie wszystkich domów na wschód od Lyngenfjordu w ramach operacji Zorza Polarna, aby nie mogli pomóc Rosjanom. Przymusowa ewakuacja ponad czterdziestu tysięcy osób w północnej Norwegii miała miejsce wkrótce potem, a tysiące domów zostało zniszczonych. Adolf Hitler popełnił samobójstwo trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Po regionalnych kapitulacjach sił niemieckich w Europie Karl Dönitz, który na krótko zastąpił Hitlera na stanowisku głowy państwa, wysłał Alfreda Jodla do podpisania kapitulacji, która była ograniczona tylko do tych sił, które wciąż walczyły z zachodnimi aliantami. Jednak amerykański generał Dwight Eisenhower zażądał całkowitej kapitulacji wszystkich sił niemieckich, w tym tych walczących na wschodzie. Gdyby to żądanie nie zostało spełnione, Eisenhower był gotów zamknąć front zachodni, uniemożliwiając Niemcom ucieczkę na zachód w celu poddania się, pozostawiając ich tym samym w rękach nacierających sił radzieckich.
Dönitz nakazał Jodlowi złożenie podpisu, co ten uczynił w imieniu naczelnego dowództwa niemieckich sił zbrojnych siódmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Reims we Francji. Kilka godzin później otrzymano odpowiedź od sowieckiego naczelnego dowództwa, że akt kapitulacji w Reims jest nie do przyjęcia. Nalegano, aby nie Jodl, zastępowany przez Dönitza, cywilną głowę państwa, ale najwyższy dowództwa wszystkich sił niemieckich, Wilhelm Keitel, osobiście podpisał dokument. Jednym z powodów był strach przed nowym mitem, który utrzymywał, że cesarska armia niemiecka nie przegrała pierwszej wojny światowej na polu bitwy, ale została zdradzona przez niektórych obywateli na froncie wewnętrznym, zwłaszcza Żydów i komunistów, o których mówiono, że oddali niemiecki honor na rzecz haniebnego pokoju. W rezultacie w Berlinie zorganizowano drugie podpisanie pokoju. W nocy ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku nazistowski feldmarszałek Wilhelm Keitel podpisał ostateczny niemiecki dokument kapitulacji, który był dokumentem prawnym, który doprowadził do bezwarunkowej kapitulacji nazistowskich Niemiec na wszystkich frontach i zakończył drugą wojnę światową w Europie. Ostatecznie sprawiedliwość dopadła Jodla, gdy został aresztowany przez wojska brytyjskie dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku i sądzony podczas procesu norymberskiego, który odbył się przeciwko przedstawicielom pokonanych nazistowskich Niemiec. Był sądzony za spisek w celu popełnienia zbrodni przeciwko pokojowi, planowanie, inicjowanie i prowadzenie wojen agresji, zbrodni wojennych i zbrodni przeciwko ludzkości. Dodatkowe zarzuty w jego procesie obejmowały bezprawną deportację i podżeganie do egzekucji. Jego żona Luise dołączyła do zespołu obrońców męża. Podczas procesu Jodl twierdził, że nic nie wiedział o obozach zagłady, w których zginęło prawie sześć milionów europejskich Żydów, i nie przyznał się do winy przed Bogiem, historią i swoim narodem. Jego kłamstwa nie pomogły mu jednak uniknąć sprawiedliwości. pierwszego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Międzynarodowy Trybunał Wojskowy uznał Alfreda Jodla winnym wszystkich czterech zarzucanych mu czynów i skazał go na śmierć przez powieszenie. Jego wniosek, podobnie jak wnioski Wilhelma Keitela i Hermanna Göringa o egzekucję wojskową przez rozstrzelanie, został odrzucony ze względu na kryminalny, a nie wojskowy charakter jego czynów. Egzekucji dokonał sierżant armii amerykańskiej John C. Woods, który nie miał udokumentowanego przedwojennego doświadczenia jako kat. Uważa się, że celowo źle wykonywał swoją pracę, aby dziesięciu nazistowskich zbrodniarzy wojennych, których stracono szesnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, cierpiało, ponieważ wszyscy zginęli w długich męczarniach.
Naziści, straceni przez sierżanta Woodsa, spadali z szubienicy z siłą niewystarczającą do skręcenia karku, co skutkowało ich śmiercią przez uduszenie, która w niektórych przypadkach trwała kilka minut. W przypadku Alfreda Jodla było jeszcze gorzej. Po wypowiedzeniu swoich ostatnich słów „Pozdrawiam cię, moje wieczne Niemcy”, Jodl został powieszony, ale ponieważ spadł z szubienicy z niewystarczającą siłą, aby skręcić kark, jego straszliwe konwulsje trwały osiemnaście długich minut, po których zmarł. Miał pięćdziesiąt sześć lat. Następnie jego zwłoki zostały skremowane, a prochy rozsypane w Wenzbach, małym strumieniu niedaleko Monachium w Bawarii. Nikt nie płakał nad losem Alfreda Jodla. Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.